Cały czas jakoś tak. Tylko odłożyło się trochę. Musiałabym... No, a co mam w zamian zrobić? No trzy miesiące. Challenge. Z tym. Normalnie jakby dzieciak do mnie przez przedszkole mówi tak. Dzień dobry, czy nasra mi pani do wiaderka? I chodziłby ze mną przez trzy bite godziny z tym wiaderkiem, no. To jest... I kurde, mówisz mu, że nie. I on nie rozumie. Odpakowuje mi drugą rzecz. Dobra. Dostałam prezent na święta od taty. Ciekawe, co to może być. Pakowujemy prezent na święta. Grzesiek już trochę odpakował. Ryżowar. Ró- różowy. cztery na dziesięć, ale jest. Jezu, miałam nadzieję, że szot będzie. Tyle szotów tam nawaliłam i nie wyszło. Jak zwykle nic nowego. No, jakby to nie jest moja wina, no co mam zrobić? Po wodzie byłam wcześniej, to nie czułam wagi? Nie, ja muszę zrezygnować z tego helikoptera. Nie wiem, czymś innym muszę zrobić helikopter, tylko czym? O. Iu. Liczy się, liczy się, liczy się.
Nie wiem, czy mogę się zareklamować, ale jeżeli ktoś by chciał w trakcie gry wytłumaczyć mi jakieś zasady, jakieś reguły i chciałby się ze mną w jakiś sposób zakolegować, to moje konto nazywa się Grzegorz dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Może... Zobaczymy, czy widać. Grzegorz dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zostaw. Ła! No, no nie, no nic nie zrobię, no dlatego nie gotuję właśnie. No zostaw mnie! No nic nie robimy dzisiaj, nic! Czekaj, ja się nic, nic nie ruszam się nawet. Co, nie był dobry pomysł?
I sukienkę założyć.
<laughs>
Przeanalizowałam sytuację i chyba jednak trzeba było spodnie, albo spodnie pod spód założyć.
Nie no, po prostu trzeba być ostrożnym, nie?
No właśnie, tylko sęk w tym, że ja jestem nie bardzo ostrożna.
Dawida. <laughs>
Jedzie!
Mam, mam na kamerach. Nagranie. Były blachy, były blachy?
Brudne to jest? Już brudne.
Czemu to jest tak? Kurwa. Jakiś... A. Dzisiaj założyłam tę bluzkę. Już brudna.
Chcę zgłosić przestępstwo, jestem z mokrego podkoszulka.
Nie tutaj!
A gdzie do jasnej cholery?
Niech y, pani idzie do policji rzecznej.
Kuba.
Nic z tego, znam swoje prawa.
Proszę za drzwi w prawo.
Chcieli mnie z***ć, ty palancie!
Bardzo się cieszę, precz!
Halo? Halo, jest tu ktoś normalny?
Nie! Widać, nie widać było! Ja się przestraszyłam. Nie, no nie widać było, nie? Nie mogę, no! No jak on do mnie dobiegł? Nie chcę już to grać, pierdolę. Boże, jaka jest szansa, że coś takiego się stanie? Muszę umyć ręce przed tym.
Dasz radę, Maailinh.
A muszę umyć...
Łóżka na pasek.
Czekaj, muszę umyć ręce.
Co kurwa, chodź tu! Pięćdziesiąta druga minuta jest! No Maailinh, ja cię proszę! Maailinh.
O. Halo? Czekaj, musi się nagrzać. Spalę podkładkę, jak będę ją prasować? <laughs> Dawaj łapą. Dobra. Dzięki za suba. Dał suba. Daszek. Kto jeszcze dał suba? Moje zgłoszenie na Fuga Talent Show. Tylko tutaj. Tylko na spodnie to założyłam. <laughs> Ale wydaje mi się, że to mega fituje. I ten łańcuch. No. Zatem jest taki syf. Ja posprzątałam tylko ten kącik, który jest na streamie. Dzisiaj. Nie, nie dam kamerki. Dobra, dam. Pa. <laughs> <laughs> Tylko... No.
No i szczam ci do pyska.
Co?
O, babcia, Chineczka? Jaka?
Nie, ale to nie do ciebie, babcia.
A,
Ej, weźcie go, zbanujcie. Nie może być takich, jak babcia jest na streamie. Takich rzeczy. To oni się kłócą ze sobą, <laughs> babcia.
no. O, o babcie?
Nie, nie, nie. Ja je mam zawsze. <laughs> Na sobie praktycznie. Zimą, latem. Bardzo często mam te buty. No one są. Już są. Nie umierają jeszcze. Nie, no to pasuje do tej sukienki ta torba.
Widziałem nowe zdjęcie Werki yy, na Instagramie. Wow, jak to są k***a doniczki. Zhitowałem. No nie spodziewałem się.
Barona? Nie, nie, nie możemy chyba, tak?
No tak, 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 tak.
Nie, nie łapię, w stronę.
Jak chcesz na, na P G A jechać, to musisz już ogarnąć hotel.
Idź normalnie i zamknij mordę. Dzisiejszą młodzież. To z mikrofalówką? Próbowałam to nagrać, jestem za brzydka tą mikrofalówkę. Chyba nie wyszło dobrze. Może jeszcze po streamie coś spróbuję. Nic nie pokazuję tyłu. Dobra, jest body check i nie wiem. To było takie... Miało być na jakiś ten. Na jakiś, kurde, nie wiem. Na jakiegoś reelsa czy coś. Siema, jestem siostrą Ganga Muruna, jestem twoją siostrą, Wandegaden. Nie pamiętasz?
Gorset jest od Lady Ardzasz Gorset. Ona mi to uszyła. Tutaj jest dużo. Jaka lalka była twoja pierwsza? Franki. A w sumie jeszcze jak byłam młodsza, to raz miałam lalkę. Ale wiesz co, ja ci jeszcze coś na głowę założę. A ty wyglądasz tak mega sexy.
No, totalnie.
No, jesteś hotówą.
Step on me, mommy.
Dobra, włosy.
Anonymous user gifted a tier jeden sub to random bruce podkreślenie to podkreślenie k***a.
Patrzysz, pasuje. Jaki kolor wyciągniesz? O, bardzo ładne, lubię ten kolor.